Leci mały migol, poprzez miedzę leci. Za nim leci drugi, a za nim trzeci.
Kaj lecicie, chłopcy?
Mama na nich woło. Chcymy se pokurzyć słōmkã za stodołōm.
Wrōćcie sie, pierōnki!
Mama na nich wreszczy. Ale chłopcy gnajōm, kto piyrszy, tyn lepszy.
I cōż jŏ teroz pocznym?
Mamulka rozmyślŏ.
Cōż tym mojim chłopcōm do głowy prziszło? Ledwie co ôd ziymie mi poôdrostali, a już sie im zdŏwŏ, że sōm isto zdrzali. Uż jŏ im pokŏżym, tym z pōł roku małym,
prawi se mamuśka, dzierżōnc w rynce gałynź.
A jak uwidzōm prytek, to mie posłuchajōm i ku chałupie spadki wartko pośmigajōm.
Toż przignała matka i tak na nich wołŏ.
Gdoś to widzioł kurzyć słōmki pod stodołōm?
Kapkã im pod nosym prytkiym pośmigała i spadki do chałupy hnet chłopcōw przegnała.